Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell
Jesteśmy już na farmie.
No.
Patrzcie na to.
Czarne łabędzie.
Czarne łabędzie. Tego to się nie spodziewałam na farmie. Ale śmieszne.
No ale one nie polecą, bo mają ten. No.
Co one robią? Właśnie uciekł nam koń.
A nie. No uciekł.
W sensie nie nam, tylko panu Rysiowi i idziemy go złapać. Richard. Jak zwykle.
Richard.
I stoi sobie tam, patrzcie.
Uciekł, w sensie nie nam, ale panu Rysiowi.
Richard.
I to będzie bardzo trudne zadanie, żeby go złapać.
Naprawdę to jest wyzwanie.
Będziemy wszystko relacjonować. Zła gata! Chodź szybko!
O! Stopyt.
Idź tu, Doda!
Podejście. Jej, mamy go! Udało się! <laughs> Oj, Richardzie. Dziki kucu. No bo się nabiegał. Uciekinier. Zaraz będę czyściła płotkę. Niestety słabo tutaj widać. Nie, Płociuś? Idziemy jeździć. No no. I co? Płotka. Jest cała w zaklejkach. Co ty robiłaś, powiedz mi, moja droga? No, czyścimy się. Muszę z flashem, bo jest tak ciemno. W ogóle miałam złamanego palca, więc tak trochę dziwnie czyszczę. Sorki. Zakładamy sprzęcik. Już czapraczek z Equesta jest, podkładeczka i siodełko tutaj. A tam mam ogłowie. I lecimy. Płotka już jest ubrana. Zaraz idziemy, tylko jeszcze ogłowie. No ale Nikola założy. Ochry też już ma.
What's the point of getting older if all I'm growing is colder shoulders? You feel me? I'm growing older, having no luck, pursuing what I love. You feel me? Ooh, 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 I'm trying to outrun my destiny. But I mean, ooh, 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 I can't hide from what is destined for me.
Every time I get a little ahead of myself, I feel like going back to stuff. You make me go insane, but I like it, yeah, I like it.
I have to waste my time with someone. Might as well be you. Might as well be you. Don't act like you don't say the same things. Tell me the truth. Go tell the truth. Oh, ooh, ooh. Tell the truth. Tell the truth. Ooh, ooh, ooh. 'Cause I smashed my face into and I picked up the pieces. You.
A tu jedzie Doda.
I can't hold my tongue back.
Elektroda.
I know you think I think too much, and maybe I do.
Moi drodzy, jeździmy sobie.
Maybe I don't.
Nikolas jeździ tam z lukierkiem.
Wanna be with you, wanna be with you.
Ja na płoci.
You tell me lies that were fake disguise. Wanna be in the day, but never in the night.
Ogólnie nie jeździłyśmy jakoś długo, ale mi się podobało. Serio było spoko.
You're gonna give me more than half-assed flings.
Every time I get a little ahead of myself, I feel like going back to stuff. You make me go insane, but I like it, yeah, I like it.
I have to waste my time with someone. Might as well be you. Don't act like you don't say the same thing.
Nagrywanko.
The truth. Tell the truth.
Jeździmy. Mam jakieś stare buty w ogóle i starą kurtkę, bo nie mam takich do koni. Ale masz bujną grzywę płota. Ona już nie ma siły.
Umiera. I spada.
I spadła. No już skończyłyśmy jeździć. Nie kociuś, kociuś. No, jeszcze porobię jakieś zdjęcia.
I będzie... <laughs> Co to było?
Buziaka chciałam mu.
Nagrałam to.
To jest miłość.
Miłość od pierwszego wejrzenia. Jeździ teraz pani Ewa i Szymon na lukierze. A tutaj pani na płat. A my idziemy do środka, bo jest zimno. Strasznie zimno. Nikola wstawia post.
Nie post na relację.
Czy na relację, czy spadła.
Jezu, w rękawiczkę.
A to jest takie niezłe zdjęcie.
Czekajcie. Patrzcie.
Patrzcie na to. Możecie pisać w komentarzu, czy spadła, czy nie. Dalej jeżdżą. Tam sobie siedzimy na siodle.
Ale beka. Ale no zgadnijcie, spadłam czy nie spadłam. Coś takiego, o.
O, ale nieźle.
No.
<laughs> Nie pokazywałam wam tych koni, ale kapitan. Nowy konik.
Bo to była tak naprawdę była tajemnica.
Tak, to była tajemnica.
Ale to jest mój kapitan, w sensie nie mój, ale ja go bardzo kocham, on jest taki fajny. Taki
A tam jest Flinta.
Flinta.
Ale to są wałaszki, nie?
No i są to lipicany.
Lipicany. Nie? Kociaku? O nie. A tu Ankara teraz będzie szła na jazdę.
Mam ją zrobić dla pana Rysia.
Dum. Nikola cię czyści. <laughs> No.
Normalnie jest.
<laughs>
Tylko trzymaj, a nie machasz głową.
Miałem wziąć rysunek.
Pan Rysiu jeździ na Ankarze.
No, pan Rysiek, pan Rysiek. A tutaj jeździ pani, jak ona ma? Ewa i Szymon.
Pani Ewa. Zezio.
Zia.
Ojacia.
Ziziu, poproś. Poproś. Ej, ty słodziaku.
Jakie kociaki.
Chodź.
Będziemy stroić choinkę. Fajny taki jednorożec. To jeszcze gruby jest. A tam nasz obraz. Las. A to nie było teraz to.
Też mam takie same w domu do postawienia. Albo nawet to też jest takie.
Chojanka.
A gdzie tu się
Patrzcie w ogóle, jakie ładne zdjęcie zrobiłam Nikoli. No, mega. Tylko tu aż tak nie widać, bo słabe jest światło. Patrzcie, jaką będziemy mieli ładną wigilię.
Dobra, chodźmy do światła.
Aleluja. O, trochę lepiej widać. <laughs> No.
No.
Patrz.
Widzicie, z zwykłym telefonem można tyle zdziałać.
No.
Ej, jak się frilty daje.
Frigylty robi. Napis w arcie. Patrzcie, jaką będziemy mieli ładną wigilię. Nasz stół.
No.
Jedzonko tam jakieś, ale to nie wszystko, będzie więcej, moi drodzy.
Jeszcze moja mamka przywiezie żarcia.
No i mama, tutaj mamy choineczkę, która będzie zaraz strojona.
A tutaj efekt.
Tu bombeczki, lampeczki. Mrr, ale trwa. Boże. Jakie śmieszne one są. Kaczki.
A zobaczcie na tamtego.
Łabędzie znaczy.
A, bo tam mają te żarniki.
Siema Bacardi.
Dobra. Widzicie Rosłana.
Siema.
Dobra, nie, bo
Tu Jarosław w panierce.
o.
Pyszny panierkowy koń. Wow, paniera. <laughs> A ty nie jesteś w panierce, ty masz fajne loczki. To Tobiana też jest w panierce, tylko. O, patrzcie na tą panierę. Niezła.
Tym.
Szpula do nas przyjechała.
No, szpulcia, ulcia.
Nie wiem teraz, do którego machać.
<laughs> Robimy bomby.
Już?
Ula. Tu, tu, tu.
Wielka bomba. O matko.
No, dobra.
Ła, ale kująca.
To wyjdziemy.
Nie, ja to mama na podwórze, na dół.
Mamo, macie wjechać tutaj na dół, na
<laughs>
Co?
podwórko. Dobra?
Jaka zapatrzona.
A jak ja mam to zawiesić, jak ty mi muszę ten...
Diego! Czekaj, a ja na przykład tutaj zacznę.
Szymon teraz do nas przyjechał.
Gdzie założyliście? Ale jak szybko wam poszło, zobacz, zobacz ty.
Weź tam ten po...
Tu?
No.
Nie?
No. Taka mała choineczka.
I dawaj, Szymon.
Jedną jeszcze ja muszę zawiesić.
O właśnie.
Wieszajcie, tak.
Każdy musi
Jedna bombka ode mnie.
Pani Ewa też.
coś od siebie dać. Daj mi to.
To jest.
O, ona czułki jakie kurczę wymyśliły, no.
No.
To ci Mikołaj.
To ci Mikołaj. Co to jest?
No, to na ten, na popręki to
O, ale słodziaśno.
Ale fajne. Ale milusie.
Do paszy.
są miarki, no.
Zazdroszczę koniom.
No i proszę, i żarełko.
O.
Proszę, proszę, jakie smaczunki.
O, to będzie ciekawi teraz.
No, wiadomo.
O, to ja zaraz idę do Lukiera.
Będzie
I do Rubina idę.
Na dół iść.
Nie tak było, proszę pana.
To jest, oni będą szli na dół.
Dobrze.
Ja idę do Rubina i do Lukiera.
Będą karmić.
Was też przyszedł Mikołaj. Też został podchoinkę dla was.
Zdrowie. Dziękuję.
Żałujcie, że was nie ma. Takie mamy tu rarytaski.
O nie, sponsor nam się ukazał.
Kochany.
Nie, nie, to tylko takie logo zaprojektowane przez Nikolę.
Dobrze, dobrze. Poczułaś się?
No. <laughs> Tylko tam miał być Nikolan. Coś takiego.
No i dobrze, tata właśnie prezenty dla koni otwiera.
O. Będziecie miały co robić. Po pędzelku i będziecie pędzlować kopyta.
No.
W końcu.
Dziewczyny to kupiły, żeby pan w końcu miał co robić, ale nie. I tak na nie.
No. Gosia i Karolinka.
A to co? Szampony?
Tak.
Szampony. A to jest co, odżywka?
Nie, to jest do tam na uwagę.
No właśnie.
Mhm.
A tu?
Do białych koni chyba, no.
Odplamiacz.
Konia?
Odplamiacz.
Na konia?
No.
Nie, pojechali do domu, się przebrali i przyjechali.
No tak właśnie.
No wie pan, jak białe zafarbuje na czarno, to czego psika i...
No te białe to brak, a to?
To jest lustrańczyk.
No, do ogonu i do grzywy.
Jak?
No,
To?
Do ogona.
żeby był taki większy.
Odżywka jakaś, Biotyna?
Smar chyba.
To smar.
Kolory jakie piękne.
No mówię.
No.
O,
Uwiążę zaraz, będziecie mogli sobie wziąć do stajni, tak?
ale pięknie.
No.
A to
Co?
i trochę dla siebie.
Nie, podoba mi się to.
Dziękuję w imieniu konia.
<laughs> Ja.
Bardzo, bardzo.
Super pączki.
Jeszcze ja.
To inny trochę.
No.
A gdzie ty dostałeś?
Metalowy to nie wiem.
No jaki fajny.
A, tu ty nagrywasz. <laughs> Myślałam, że zdjęcie chciałeś zrobić.
Też chcesz.
Kurde, nie mogę. Czekaj, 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 czekaj.
iPhone time. Nie, to nie widziałam.
Tak. Dobra. Czekaj, to za chwilę to ogarnę sobie. O, jak słodko.
O, jak słodko! Jaka jestem słodka, Dorota. Nie musisz mi tego mówić, wiem.
Wspaniasz mi najpiękniejszy. No, patrz jaka. Patrz, płocia. Smaczki.
Teraz moje kochane.
Smaczki.
Flinta. Chcesz marchewkę? Chcesz marchewkę? Tak. Chcesz marchewkę? Chcesz? Tak. Chcesz marchewkę? A chciałbyś marchewkę czy nie? Co?
Płocia.
Czekaj. Bumeranga? Tak, to go pocałuję. 3, czekaj. 3, 4.
Po co mam?
Nikola!
Bardzo mam. O, o. Nium, nium, nium. Smaczek. Masz.
Teraz by było okej, ale się rzucili. Nie rzucajcie mi się, bo ja mam Teraz było okej.
Ale... On ma mało procent. Andzia. Spróbuję.
Nie, wypadł.
No.
Za mnie. Za mnie. Czekaj.
Coś nowego, co? Owca. A ty na sobie leży. Chodź tu. Chodź.
Pa, jak te, to od razu.
Kiedy TikToki weszły za moc? Co tam szpula robisz? Instagramka, polecamy Instagrama farma podłoga Noego.
Kto tak mówi?
Ja tak mówię. Polecam. Tadam!
A co? O,
Bardzo fajny Instagram, prawda Ula?
prawda.
I mój też wbijajcie.
Komu? A ty to nagrywasz?
Wbijajcie, wbijajcie,
No.
O lol.
wbijajcie na mojego Instagramsa.
Tak, no mojego też. No, na jej też możecie.
Tam gdzieś Doda wam wstawi. Tutaj i tu, tu, tu.
Na mój?
Wszędzie wstawi wam nasze jak się nazywamy.
No. Gramy w ciepło, zimno z Ulą.
No, a ja się ubieram negliżowanko. Bo zabrałem już szczotkę. Jo, nie to, bo to.
Tylko musisz ją znaleźć.
Dobra.
No tam jest zimno.
Ja też nagram. Wyglądam jak szokun. No gdzie jest ta szczotka? Schowałyśmy Uli tam szczotkę. Gdzie? Tam?
Tam.
No wiecie gdzie, wy wiecie, ale ona nie i gramy z nią w ciepło, zimno i ciekawe czy znajdzie.
Nie.
Teraz wszystko przewało i nie ma.
No dawaj. O, chłodno, chłodno.
Nie, Ula, tam nie ma.
Tam jest zimno.
Ja, co ty robisz?
No tu jest zimno, nie odchylaj tego.
Tak, dobra.
Zaraz cieplej.
No.
Ale nie jest tak gorąco. O, o, o.
No, o. Gdzie wy to włożyliście tu?
<laughs> Nie, nie.
Nie!
O, o.
Nie! Serio?
Tak.
Boże, pojebane, nie wiem.
<laughs>
A ja głupia, cały pokój przewalam.
O.
Zaczyna.
O, o.
Jana.
Co ty robisz?
Chodź. No.
Jakby w naszą stronę chciała.
Ziewaj.
Tak, w dupie was.
Albo taka. Nie no, taka to chyba raczej by nie działa.
Kotek. Nikola jedzie w teren na Biance. Ja nie jadę niestety, bo boli mnie brzuch.
Bo źle się czuję, Krystian.
No. Ja się źle czuję, ale ponagrywam trochę dziewczyny. Także będziecie mieli co oglądać przynajmniej. Nikola bierze czerwonego Equesta. Biana jest niezwykle zadowolona, że będzie musiała się poruszać. No. I teraz czyści tą panierkę, która powstała na jej sierści.
Opowiedz, jak uciekła.
No, podobno Biana, ta staruszka nasza, uciekła 2 dni temu, bo mieli ją wziąć z padoku. A ona im po prostu, nie wiem czemu, po prostu uciekła i nie mogli jej złapać. I to jeszcze było ciemno. Biana, co ty miałaś w tej głowie?
Wolności poczuła.
Wiem, że Diana nie lubisz tego.
Biana już jest prawie gotowa. Jeszcze tylko popręg, ale coś jej się przytyło i popręg jest za krótki. Biana, o, to, o, o.
Nie podoba jej się, o. Diana! Ty grubasie mały.
O, szatanica. Ona się najeżdża jak jakiś łabędź. Siema. Sobie z Ankarą. Bo Ankara będzie jeździć. Ale ja czekam na pana. Nie? Bo jak oddycha. No, także tak. Ankaruś jest niezwykle zadowolona, no ale cóż. <laughs> Szpula galopsuje. Dobra.
Dobra.
Jak się jeździ?
Bardzo dobrze.
Szpula zwolnij, zwolnij.
Co?
Zwolnij trochę. Co tam Zezia? O, dziewczyny, szatany. Idę zamknąć bramę, żeby nie wyjechały. O, jest tak zimno, moi drodzy. Jakie galopsy dzikie. O, muszę wyjść z kadru. O mnie przejedzie. Jeżdżą Nikola na Bianie, Ulka na modelu. Pan będzie jeździł na Ankarze, ale jadą w teren. Niestety ja nie jadę. No trudno. Jadą. No i pojechały w teren z panem, tylko pan już znikł za domem. <laughs> Dobre. O nie, nie mogę przybliżyć.
Nie mam jak pokazać. Tak jest lepiej.
<laughs> Szpula. Nasz wigilijny stół. Po Wigilii. <laughs>
No. No weź, bo będę no screeny robić znowu memy. A co, robiłeś sobie memy?
No już jedziemy do domu.
No.
Koniec pobytu w stajni. Zezia? Zuzia. No. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje.
I wpadajcie do mnie na kanał.
No.
No.
Nie spadłam, utrzymałam się. Pokażę wam ten urywek. Patrzcie. Bo on tutaj łydka... <coughs> Przepraszam. Tutaj ciągle dawałam łydkę, ale tak jakby on tutaj <coughs> nie wymierzył, bo tym kopnem zarył o to i się...
Się potknął.
Patrzcie na to. Tu jedziemy normalnie, czekajcie. Ale utrzymałam się i przewróciliśmy pachołek. Ale no, ja dostałam w ogóle zawału.
Brawo, który tam jeszcze dalej leży. On dostała zawału.
No.